Pisze w swojej książce w ten sposób. Odbyło się to bez reklamy, bez informowania opinii publicznej, a nawet rządu. Czyli za plecami rządu francuskiego z Amerykanami najpierw ustalono projekt.
Wracamy do spisku. Zgody dostali.
I teraz Schuman w książce dla Europy, żeby to było wszystko jasne, że my tu niczego nie zmyślamy, cytuję z tej książki. I w ten sposób na dwóch posiedzeniach między 3 a 9 maja 1950 roku projekt, tutaj dodaję właśnie tej Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali, został zaproponowany Radzie Ministrów i uwaga, całkowicie nieświadomej tego, co się przygotowało.
Sam to pisze, no proszę.
<laughs> Sam Schuman o tym pisze. I teraz tak,
Odważny czyn.
w ciągu 5 dni rząd francuski został wtajemniczony w projekt i go zatwierdził. Niecodzienną praktyką.
Ale to jest ciekawa semantyka, bo wtajemniczony.
Tak, bo
Czyli w dalszym ciągu to jest tajemnica.
oczywiście przed opinią publiczną, że tworzy się pierwsza taka ogólnoeuropejska, ponadnarodowa, tak powinienem lepiej powiedzieć, organizacja.
Tak.
Wszystko idzie w tajemnicy i nagle buch.
To są korzenie, szanowni państwo,
Tak, to są korzenie, proszę państwa, Unii Europejskiej.
Unii Europejskiej. Nie dziwcie się więc niczemu.